Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj nowa Kia Sportage, wersja wyposażenia L. Tak, z elektryczną klapą bagażnika, z akcesoryjną elektryczną klapą bagażnika. Zestaw montażowy, cena 3900 zł brutto z montażem. Zapraszam, pokażę Wam ten zestaw z bliska. Kia Sportage, wersja wyposażenia L. Jak wiemy, wersja wyposażenia L nie ma elektrycznej klapy bagażnika w standardzie. Tutaj mamy zestaw montażowy dołożony. Są trzy sposoby otwarcia tej klapy bagażnika. Albo przyciskiem na pilocie, kluczyk zostaje bez zmian, albo przyciskiem wewnątrz pojazdu, za chwilę Wam go pokażę, albo tym przyciskiem. Oczywiście ten przycisk zadziała tylko wtedy, kiedy centralny zamek samochodu będzie otwarty. Zamknięte, proszę bardzo. Tu jest też nowy przycisk, który doszedł. Otwarte. Krótkie przyciśnięcie, zamknięcie klapy bagażnika. Klapa już się zamyka. I z pilota. Zamykamy. Pozdrawiam pana Andrzeja, który udostępnił mi samochód do nagrania tego filmu. Co ważne, przy tej elektrycznej, akcesoryjnej klapie bagażnika można również ustawić wysokość otwierania, jeżeli ktoś ma niski strop. Robimy to w ten sposób, że dociągamy, przytrzymujemy przycisk przez 3 sekundy, było piknięcie i zaraz Wam pokażę, że ta klapa się otworzy dokładnie do tej wysokości, co przed chwilą ustawiliśmy. Samochód się zamknął. Raz jeszcze. Proszę bardzo. Jeśli chcę podnieść ją wyżej, 3 sekundy. Zaprogramowana. Co się zmieniło? Zostały zmienione te siłowniki. Raz. Drugi siłownik. Został wymieniony ten zamek. Tu jest awaryjne otwieranie tego zamka.
Doszedł ten przycisk, tego nie było, i przycisk wewnątrz pojazdu, którym już otwieraliśmy samochód. To było na tyle. Cena cennikowa 3900 zł brutto z montażem. To było na tyle, jeśli chodzi o akcesoryjną klapę bagażnika. Dostępna jest ona również do innych modeli, nie tylko do Kia Sportage, do Sorento, do Ceeda, do Xceeda. I co? Tradycyjnie dziękuję za uwagę. Proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze. To pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. Pana Andrzeja wraz z małżonką serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia przy następnym filmie. Trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.